Drgania ogólne to drgania mechaniczne w zakresie częstotliwości od jednej dziesiątej do osiemdziesięciu herców, które przenikają do ludzkiego ciała. Typowym źródłem drgań ogólnych są pojazdy mechaniczne, w których to drgania przenoszone są na ciało człowieka poprzez siedzenia lub podłogi. Warto pamiętać, iż długotrwałe oddziaływanie drgań na organizm stanowi realne zagrożenie dla ludzkiego zdrowia. Narażenie na drgania ogólne jest powszechne w zawodach takich jak transport, budownictwo, górnictwo czy rolnictwo. Europejska Dyrektywa Drganiowa dwa tysiące dwa przez czterdzieści cztery przez W E ustanowiła zasady ograniczania zagrożeń związanych z ekspozycją na drgania ogólne. W oparciu o wytyczne dyrektywy w Polsce wprowadzono dzienną wartość działania narażenia równą zero przecinek pięć metra na sekundę kwadrat, dzienną wartość dopuszczalną narażenia A osiem na poziomie zero przecinek osiem metra na sekundę kwadrat. Wielkość drgań ogólnych A W uzyskiwana jest na podstawie pomiarów. Wartość A W jest ważonym częstotliwościowo przyspieszeniem mierzonym w trzech kierunkach, osie X, Y, Z. Ponieważ drgania poziome są bardziej szkodliwe, dwie boczne osie X i Y są mnożone przez jeden cztery. Dla drgań pionowych w osi Z współczynnik ten wynosi jeden zero. Aby uzyskać narażenie na drgania A osiem, wybiera się największe A W z trzech osi ortogonalnych. Miernik drgań ogólnych oddziałujących na człowieka jest dedykowanym przyrządem do pomiaru dziennej ekspozycji na drgania A osiem oraz wartości dawki wibracji V D V.